Szczecin to miasto absurdu. Mamy tutaj most długi, który wcale nie jest długi, i jezioro głębokie, które w rzeczywistości jest płytkie. Że już nie wspomnę o fabryce czekolady, która tylko pachnie. W Śródmieściu mamy ulicę z dwoma błędami. Błogosławionej Królowej Jadwigi. Po pierwsze, Jadwiga była królem, o czym mówię w moim quizie historycznym. Po drugie, jest święta. Warto jednak docenić miasto za to, że ta ulica krzyżuje się z Jagiełły. Na rogu Piastów i Sowińskiego jest najkrótsza ścieżka rowerowa w mieście, a może i w Polsce. To jest jakiś żart. On zaczyna się tu, a kończy się kilka metrów dalej. Następnie mamy chodnik podzielony na dwie części. Jedna biała, druga czerwona. Tylko że ta czerwona nie jest oznaczona, więc nie jest to ścieżka rowerowa, która mogła być przedłużeniem tej, którą widzieliśmy przed chwilą. Także niepotrzebnie zmienione kolory. Myślę, że finansowo też to wyszło gorzej. Kolejny absurd. Tesco widmo. Opłacało się zlikwidować sklep, ale nie opłacało się zlikwidować znaku. Tego też nie. Wprowadza w błąd wielu mieszkańców. Jest tu też dużo niezagospodarowanej przestrzeni. W komentarzach pod tym filmem napiszcie o kolejnych absurdach Szczecina albo o miastach, o których mógłbym zrobić film. Pozdrawiam.